dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja na mojej polance. Ha! Piękny, przedpołudniowy czas. Jakie cudne kwiatuszki tu wyrosły. A polanka nieskoszona. Pierwszy raz od kilku lat widzę takie zjawisko. Wyjeżdżam teraz na parę dni i bardzo jestem ciekawa, czy może jednak ktoś tu wróci do tych obyczajów sprzed lat i polanka będzie wyglądała jak polanka. <laughs> Czy mi na tym zależy? A nie, niekoniecznie. Tak mi się bardzo podoba. Te kwiatuszki takie ogródkowe wyrosły nie wiadomo skąd. Ja mam dzisiaj piękny temat do rozważań. A, być miłością. Och, naprawdę. No, już samo słowo miłość usposabia człowieka, myślę, radośnie. Ale co to znaczy być miłością? Wszyscy tej miłości pragniemy. Wszyscy za nią gonimy całe życie. A ci, którzy by teraz zaprzeczyli, to oszukują samych siebie. Którzy mówią, e, tam nie ma miłości, dajcie spokój z tą miłością, naprawdę przereklamowane, nie ma się nad czym roztkliwiać. Ale tak naprawdę to pragnienie w człowieku jest, żeby, żeby kochać i być kochanym i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj pod wpływem opowieści mojej córki, która opowiada o swojej kotce, która yy, urodziła kocięta, że tak dawno nie widziała tak pięknych obrazków matczynej, bezwarunkowej miłości. Oczywiście to jest tylko zwierzaczek, to jest tylko kotka, ale <laughs> te opowieści i te zdjęcia, które dostaję od córki, są tak wymowne i tak piękne, że ona jest całą miłością. Być miłością. Chcesz miłości? Bądź miłością. Kochaj wszystko, co tylko na tym świecie jest stworzone. A tam tyle razy o tym mówiłam, nic ciekawego dzisiaj nie powiem, ale taka jestem jakaś natchniona na taki właśnie temat. Być miłością. Zauważać potrzebujących.
Radośnie przyglądać się światu z miłością właśnie. A to piękne rozróżnienie, o którym nie tak dawno usłyszałam. Dla miłości, z miłości. A, dla miłości, dla miłości to będę robiła to i to, żeby zasłużyć sobie, żeby ktoś mnie kochał. Dla miłości to ja będę taka miła, taka sympatyczna, żeby wszyscy mnie wokół kochali i tak dalej, i tak dalej. Ale to wcale nie tędy droga, bo na miłość wcale nie trzeba zasługiwać. Ale to, co człowiek robi dla miłości, tak naprawdę miłością nie jest, chociaż czasami mu się tak wydaje. Ale jeśli robi z miłością, z miłością, a nie dla miłości, to jest wielka różnica, bo to znaczy, że on jest tą miłością. Jest tą miłością i może obdarowywać cały świat tą właśnie miłością. A jeśli będzie w tym autentyczny to, to ta miłość do niego wróci. To tą miłością zostanie obdarowany, ale nie dla miłości, tylko z miłością. Ha, ha. Jeśli chcesz spokoju, bądź spokojem. Jeśli chcesz równowagi, bądź równowagą. Jeśli chcesz prawdy, bądź prawdą. Jeśli chcesz dobra, bądź dobrem. Ha. Jakie to proste. Jeśli chcesz ciszy, bądź ciszą. Jeśli chcesz radości, bądź radością. A jeśli chcesz zmiany, to bądź zmianą. To jest taka mała różnica. Ale jeśli nie poczujemy tej autentyczności, tej myśli, to, to właściwie będziemy się plątać ciągle koło tego samego. Wyczekiwać na miłość, tęsknić za nią, stawiać różne warunki. Ja chciałabym, żeby mnie ktoś pokochał, bo wtedy to ja będę szczęśliwa. Chciałabym, żeby ludzie otaczający mnie kochali mnie, bo wtedy ja będę szczęśliwa. A tyle dla nich robię, kurczę. No, to chyba niemożliwe, żeby nie chcieli mnie kochać. Ale podstawa, podstawowa sprawa jest taka, że, że to jakby nie o to chodzi. Podstawa to być tą miłością, czuć ją całym sobą.
Być autentycznym w tym. Wtedy myślę, że można ofiarować temu światu, innym ludziom autentyczną miłość. Po prostu się nią podzielić. Po prostu zwyczajnie podzielić się tą miłością, którą się jest. No i to jest takie piękne, naprawdę taka piękna myśl, która dzisiaj mnie uskrzydla. Przed chwilą zawyły syreny. Uuu, długo to to było. Zawyły syreny w Warszawie. Nie wiem, czy w całej Polsce, może w całej Polsce też, które mają nas usposobić tak niemiłośnie, tak strachliwie. I zawyły tak naprawdę przeraźliwie. W pierwszym momencie poczułam taki ścisk w sercu, w gardle. Myślę sobie, jej, jak to może być strasznie. A potem, a potem, o, głupio mi się przyznać do tego, ale zaczęłam pomalutku chichotać, bo nie dość, że to było takie potężne wycie, to słyszało się takie o, o, no i to z całym szacunkiem, ale wzbudziło mój taki hi, hi, chichocik. Ja wiem, to straszne, trzeba się bać, trzeba być uważnym, że tutaj zaraz wszystko może, a zaraz to mnie komar gryzie, kurczę, no o tej porze. Trzeba być uważnym i takim wyczulonym, że to może nadejść, no a ta syrena dzisiejsza to najlepszy dowód, że to może już się zbliża. A, no właśnie, o, no. A ja obdarowałam to po prostu miłością. Małym chichocikiem, bo to o, które tak najpierw wywołało u mnie taki ścisk, potem wydało mi się śmieszne. Czy to znaczy, że jestem wariatką, która nie widzi powagi sytuacji? Nie widzę powagi sytuacji, wariatką pewnie trochę jestem, ale nie mam zamiaru sączyć w swoją głowę tego strachu, tego lęku, bo jestem miłością, jestem dobrem, radością, spokojem, zmianą, której pragnę. Czy to mnie ochroni przed napierającym zewnętrznym światem, który wydaje się być taki coraz mniej łaskawy?
Jestem pewna, że tak. I to wzbudzanie we mnie strachu udaje się, oczywiście, ale tylko na chwilę. A potem przychodzi ta refleksja. Właśnie, jestem miłością. Dzielę się nią z każdą istotą na tej ziemi. Nic złego mi się nie może stać. A gdyby? A gdyby jednak? A to się wtedy może będę zastanawiać, co z tym zrobić. A może nie będę miała czasu, żeby się zastanawiać. Trach, bach. I dziękujemy. Zamykamy nasz teatrzyk. Może tak być? Może. Ale dzisiaj jest dzisiaj. I nie mam zamiaru dręczyć się tym, co dla mnie ten świat zewnętrzny być może przygotowuje. Być miłością. Wielka sprawa. Gdyby dotyczyło to wszystkich ludzi na tej ziemi, to myślę, że spacerowalibyśmy po ulicach uśmiechnięci, szczęśliwi, radośni, bo nie byłoby nikogo, kto by chciał popsuć nam naszą szczęśliwość, udręczyć nas strachem, lękiem, bo nie byłoby nikogo, kto chciałby do nas strzelać i tak dalej, i tak dalej. Bądź miłością. Być miłością. Wielka sprawa. I tak sobie myślę na zakończenie mojego filmiku, że to nie jest takie trudne. I można to w sobie uruchomić, można to w sobie obudzić i poczuć głęboko, ile to jest warte. Ile to jest warte. I jak patrzenie na świat się natychmiast zmienia, bez względu na okoliczności, na zewnętrzność, na tarapaty, kłopoty, problemy i tak dalej, i tak dalej. Być miłością to podstawa, to coś najważniejszego. A za tym idzie tylko to, co najlepsze, najpiękniejsze, najspokojniejsze, najradośniejsze. Amen. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia. Bez względu na wszystko. Być miłością.